Jest, proszę bardzo.
Andrzeju, niech pan zobaczy, jaki tu kotek piękny sobie spaceruje.
Gdzie pan Andrzej? A jest tu pan Andrzej. Jest, idzie do pana Andrzeja, jeśli się widać.
Taki piękny.
Idzie do pana Andrzeja. Aha, zapewne pan ruch wykonał. To elektryczny kotek. <laughs> Tak, piąta, która jest piąta trzydzieści, tak?
Rzadko spotykany taki, nie?
No, tak, tak. Wie pan co, też nigdzie, nigdzie na świecie takiego nie widziałem. Żeby tak był oddany, słuchał się, słuchała się do dziewczynka. Chodź, córciu. <laughs> Córciu. Chodź szybciutko, idziemy na spacerek, dziecko.
I on nie ucieknie.
No gdzie siedem lat, człowieku, no za dobrze mamy, żeby uciekać. Uciekają od tych, co mają tam nie za dobrze w domu. Chodź szybko. A chodź szybko. Szybko, szybko, szybko. Mm. Szybko, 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 dawaj. No chodź. No chodź szybko. Dawaj szybciutko, nie bój się. No. O, tak. No. Dzień dobry. Chciałem powiedzieć ci, że dzień dobry, kocham cię, ale jeszcze się nie poznałem. Już czekam na ciebie, że ja się poznam i ci powiem, czy cię kocham, czy nie kocham. No nie no, świrze, nie jestem taki szybki, nie jestem taki łatwy. Ale i tak bardzo dużo dla mnie znaczy to, jak ktoś na przykład, nie wiem, kogo nie musisz prosić, a wiesz, że ci zależy. To jest tak, że na przykład zależało mi na tym, żeby na tej gali właśnie był ktoś dla mnie, ktoś taki, ktoś, chodź, żeby był ktoś, kto jest dla mnie istotną osobą. I ostatnio poznałem taką dziewczynę, która, która jest fajna, miła, bardzo ją polubiłem, mimo to, że jej nie znam. I jedzie tutaj ze Szczecina właśnie, żeby się z nią zobaczyć, spotkać, więc dla chcącego nic trudnego, dziewczyny. Nie ma wymówek. Jak ktoś chce, to żeby srały skały i mury pękały. Panowie, to samo w, w drugą stronę. Nie ma rzeczy niemożliwych. Jak ktoś chce, to robi tak, żeby srały skały, mury pękały, to nic mu nie stanie na przeszkodzie, żeby coś zrobić względem drugiej osoby. Na przykład, nie wiem, no cokolwiek, no, spotkać się chociażby i liczba kilometrów, odległości nie mają tu żadnego znaczenia. Tak. Żadnego znaczenia. Właśnie. <laughs> Zestaw, zestaw każdego strutego życiem rezydensa. Najbardziej męskie papierosy <laughs> i gangsterskie. Sotka. Ryk głodnego jelenia. <laughs> I kawka. A to są te... O, o jest. Jest, mordo! O ty, kurwa, two... Mordzia! Nie no, nie wierzę, siemasz. Kurwa, wariacie. Siemano.
Dawaj, otwieraj te drzwi, kurwa. Siema, żeś się wyrwać klamkę, siemano. Ja pierdolę, Boże. Siema, Ryju. To Ernestik tamten dzisiaj będzie, tak? Dobra, siemasz. Ty, ja wiesz, że ja to nagrywam? Tak, mogę?
No możesz.
Boże, jaka piękniutka, Boże. I, i tak, nie ma rzeczy niemożliwych, właśnie.
Jestem, dojechałam cała.
Dla chcącego nic trudnego.
Właśnie.
Gdzie jest ta Marusia? Gdzie ona, kurwa, jest łaza? Ja tylko chodzę i chodzę i pierdzę, wiesz. <laughs> I tak. <laughs> Nie no, świruję. No. Jej, zawstydziłem się, wariacie. Ale ty zbyt co jesteś duch, dobra, jebać to wszystko, dobra, chuj, wyłączam. Buź.